Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jestem z gościem specjalnym, który przyjechał do mnie z Łodzi, z Bartkiem. Cześć Bartku.
Cześć Tomek.
Na początku przedstaw się, ile masz lat, czym się zajmujesz i co udało Ci się osiągnąć.
Nazywam się Bartosz Dyguda, pracuję jako przedstawiciel medyczny, cyfryzujemy placówki. Mam dwadzieścia osiem lat i co udało się osiągnąć? Udało się dwa razy tak naprawdę zredukować i pomiędzy tym zbudować trochę masy mięśniowej.
Mhm.
W sumie jest to minus dwadzieścia dwa kilo na ten moment.
Tutaj gdzieś wyświetla się Twoja przemiana, która jest spektakularna. Teraz na ten moment Twoja sylwetka wygląda naprawdę świetnie. Masz przede wszystkim piękną obręcz barkową, rozwiniętą klatkę, bardzo fajny brzuch.
Dziękuję.
To już co mówiliśmy, to trochę brakuje, jeżeli chodzi o, o tył pleców.
Mhm.
Dlaczego? Bo miałeś jakąś kontuzję, jakąś...
E, tak, tak, tak. Kiedyś trenowałem lekką atletykę.
Mhm.
E, kontuzja dolnego odcinka pleców, odcinka lędźwiowego. Był to kręgozmyk, dwie przepukliny, złamany wyrostek stawowy i przez długi czas dochodziłem do siebie.
Mhm.
Wtedy tak naprawdę doszedł ten tłuszcz, przestałem się w ogóle ruszać.
Mhm.
Jak miałem sto metrów do sklepu, to jechałem samochodem.
Mhm.
Codziennie pizza, jakieś piwo, w weekend impreza i nagle zrobiło się sto kilo.
Mhm. Mhm. I mimo tych przeciwności, jak to się stało, że naprostowałeś się, jesteś na tej właściwej drodze i skąd, skąd w ogóle, jak to do tego doszło, że jesteś tutaj, że siedzisz obok mnie?
E, właśnie nie wiem. <laughs> E, nieraz próbowałem wrócić tak naprawdę do sportu. Znajdowałem jakieś diety w internecie, oczywiście to były sztywne diety, jedzenie co trzy godziny. Pamiętam takie sytuacje, gdzie doczekiwałem dziesięć minut, żeby minęły te trzy godziny i żeby zjeść to jabłko, które było w jadłospisie, e, twaróg przed snem, wlewanie w siebie oliwy.
Mhm.
No każdy przez to pewnie przechodził.
Mhm. Jakieś suplementy też wymyślę?
E, tak, B C A, H M B, no wszystko, co znalazłem w internecie, tak?
Czyli ogólnie jakaś magia, tak?
Oczywiście.
Że pewnie nie wierzyłeś, że ten proces może być łatwy.
Magia, tak, szukałem, tak, szukałem złotego środka. Myślałem, że ludzie budują sylwetkę, gdyż właśnie mają ten złoty środek.
Mhm.
Wkręcałem sobie, że H M B to jest coś cudownego, B C A no to już w ogóle i tak naprawdę ciężko mi było uwierzyć, że to można zrobić nie używając tego wszystkiego.
Mhm. W prosty sposób. I jak to się stało? Co, co się zmieniło? Ten punkt zapalny?
E, zmieniło się to, że znalazłem cię na YouTubie.
Mhm.
E, oglądałem kilka osób wcześniej, słuchałem tego, co mówią, ale to też było ryż kurczak, ryż kurczak, ryż kurczak i tak dalej. E, podszedłem do tego sceptycznie, jak większość genetyków tak naprawdę z tego, co widzę.
Mhm. Mhm.
E, oglądałem ciebie, Tomek, na początku i to wyglądało tak, że zacząłem wdrażać pewne rzeczy, tak?
Mhm.
Ale i tak nie wierzyłem we wszystko, nie wierzyłem, że bez cardio nie można tego zrobić, więc biegałem po dziesięć kilometrów czasami dziennie, tak?
Mhm. Mhm.
Cały czas cardio, cały czas...
Czyli sam musiałeś się przekonać.
Tak, tak, tak. I tak jak też tobie mówiłem wcześniej, Na początku też nie chciałem inwestować w e-booka, bo stwierdziłem, że okej, już w niektóre rzeczy inwestowałem, kupowałem też e-booki innych osób i no nie mogłem znaleźć tego czegoś.
Mhm. Mhm.
Dopiero jak zobaczyłem, co się stało tak naprawdę ze mną, że ze stu kilo schudłem na te siedemdziesiąt siedem nawet w tamtym roku, to postanowiłem kupić e-booka tak nawet bardziej w podzięce, bo myślałem, że tam jest wszystko to samo co w filmikach i miło się zaskoczyłem, bo jednak ta cała wiedza, która jest w e-booku, jest niesamowita.
Mhm. Mhm.
Udało mi się potem poprawić też plecy, e, zrobić tą masę i też tak naprawdę wiedziałem, że to jest czysta matematyka, że to twoje narzędzie jest bardzo perfekcyjne.
Mhm. Mhm.
Zmasowałem na dziewięćdziesiąt jeden kilo i nie bałem się tak naprawdę tego, bo wiedziałem, że znowu w trzy miesiące uda mi się to wszystko zbić.
Mhm. Tak.
I redukcja ostatnie trzy miesiące to jest dwanaście kilo.
Mhm. Czyli też był okres masy, jak długi?
pięć miesięcy.
Okej, na jakim planie treningowym?
Na czwartym, tylko lekko zmodyfikowanym pod te moje problemy z plecami.
Mhm. No tak, no bo właśnie to jest też tak skonstruowane, żeby każdy mógł odnaleźć dla siebie ten trening, dla siebie ten system żywienia, bo no mimo wszystko jak ty miałeś te problemy z kręgosłupem, no to musiałeś pozbyć się kilku ćwiczeń.
Tak. Tak, tak, ale niewiele, niewiele zmieniłem.
Niewiele. No to, to rozmawialiśmy o tym, że przede wszystkim to wiosłowanie.
Tak, tak, tak.
Mhm.
Wiosłowanie na ławce zamiast tego stojąc.
Mhm. I w e-booku jest pięć planów treningowych, także można coś wybrać zawsze pod siebie, po, tak żeby to rozwiązanie było jak najbardziej optymalne pod daną osobę. Generalnie jakie teraz masz plany sylwetkowe?
E, teraz dwa tygodnie, trzy urlopu, <laughs> więc lekka masa.
Mhm.
E, myślę, że jak wrócę, zrobię minikata i wezmę się za masę, ale już taką dwieście trzysta kalorii w górę.
Mhm.
Zobaczymy, jak się będzie.
Jasne. To jest też fajne, że, że nie bałeś się tego zalania, bo często jest coś takiego w głowie, że mimo wszystko o, schudłem, to już nie chcę żadnego kilograma więcej, bo...
Tak. Tak, ale ja widzę bardzo dużą różnicę między tą redukcją, którą robiłem pierwszą, a tą, którą już teraz robiłem na e-booku, że naprawdę wiedziałem, jak lepiej sobie to rozplanować, bo w naj, jakby najniższym momencie kalorycznym miałem tysiąc siedemset kalorii, co jest bardzo, bardzo niskim, jest bardzo dużym deficytem, ale na przykład wiedziałem już, żeby rano sobie zjeść twaróg, który jest bardzo sycący, i dopasowałem to pod siebie.
Mhm. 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 Mhm.
Tak naprawdę miałem dwa główne posiłki i w ciągu dnia dochodził jakiś serek wiejski, jakiś owoc, ale tak jak, nie wiem, jest też ten mit, że nie wolno jeść tam po szesnastej czy po osiemnastej, a ja po osiemnastej wrzucałem z tysiąc kalorii z tych tysiąca siedmiuset.
Mhm. Mhm. Tak, tak. Mhm. Czyli bardziej miałeś takie okno żywieniowe.
Ale nie skupiałem się na tym, to po prostu wiem, że jest coś takiego, ale...
Tak. Czyli miało być to po prostu dla ciebie wygodne, czyli ta liczba posiłków miała być dostosowana pod twoje...
Tak, dostosowałem się pod siebie, wiedziałem, że jak zjem rano syte śniadanie białkowe, to potem nie, w ciągu dnia nie mam z tym problemu, że jestem głodny, tylko mówię, nawet czasami na siłę zjadłem przed treningiem jakiś serek czy twarożek, żeby po prostu lepiej się czuć i wieczorem Dobijałem sobie kalorie, siedziałem na redukcji jak pan, tysiąc kalorii na przykład do zjedzenia, śmiałem się, że nawet muszę to dojeść, tak?
Mhm. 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 Mhm.
<laughs> Bo mógłbym być tysiąc sześćset.
I, i, i też właśnie nagrywam ten filmik i są te wszystkie przemiany, te rozmowy, żeby pokazać innym, że to może być naprawdę proste. No bo mamy cały ogromny rynek fitness, gdzie każdy prześciga się informacjami, gdzie każdy ma jakieś swoje wymyślne metody, gdzie ludzie zarabiają <laughs> naprawdę kokosy na różnych tam wymyślnych swoich jakichś metodach, które nie mają odzwierciedlenia w nauce, a tak naprawdę to może być proste.
Tak.
To nie musi być jakieś wyrzeczenie, wystarczy przestrzegać e, kilku zasad żywieniowych i treningowych, żeby naprawdę fajnie wyglądać i odnosić dobre rezultaty.
Tak. Tak, to jest naprawdę jak matematyka. Ja uważam, że twój e-book to jest bardzo gotowe narzędzie i każdy może to zrobić, bo to jest sprawdzony sposób.
Mhm. Mhm.
No nie mówię o takich przypadkach, gdzie ktoś jest chory, tak, ma problemy z tarczycą czy insulinoodpornością.
Mhm. Ale tutaj, żeby to nie było aż tak kolorowo, trzeba zachować tą konsekwencję. To też mówiliśmy, że no, mimo wszystko <laughs> jesteś osobą, która nie zadawała jakoś specjalnie dużo pytań, bo po prostu robiłeś robotę.
Tak, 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 tak. Ja... Mhm. Nie. Tak, robiłem ten plan treningowy, którego się trzymałem przez ponad rok i potem po prostu sobie zmieniłem już tak trochę z nudów tak naprawdę, bo chciałem zrobić też inne ćwiczenia, zobaczyć, jak na tym się progresuje, tak, no wiadomo, troszkę to urozmaicić.
Mhm. Mhm.
E, ale opuściłem, myślę, że maks trzy treningi przez półtora roku.
No właśnie, dokładnie.
Nawet jak był Sylwester, tak, i mógłbym sobie znaleźć wymówkę, bo już miałem torbę na ręku, wychodziłem na siłownię, patrzę, siłownia jest tam do czternastej, a już była piętnasta.
Mhm.
No i mógłbym sobie powiedzieć, o, chciałem, ale się nie udało, tak, ale zrobiłem w domu po prostu objętościowy trening taki, żeby mieć też czyste sumienie, że zrobiłem.
Dokładnie. Jasne. Dokładnie, dokładnie.
I myślę, że to jest klucz.
Czyli tak, ta, ta konsekwencja, wytrwałość. Oczywiście, jeżeli to wszystko będzie dostosowane pod nas, to też będzie łatwiej na tym wytrwać, więc też będziesz konsekwentnie się tego wszystkiego trzymał.
Mhm.
No ale to nie jest tak, że kupisz e-booka albo, no nie wiem, przyjmiesz dowolny system treningowy i samo się za ciebie zrobi.
Mhm.
No nie, no musisz włożyć w tą pracę, no niestety.
Tak, tak, tak. Tylko ja, ja też zwróciłem uwagę na to, e, twoje wcześniejsze przemiany genetyków, gdzie są osoby, które zrobiły sylwetkę pomimo miliona mm, problemów, jakie mają, na przykład pracę na różne zmiany, że nie mogli się wysypiać, ktoś...
Mhm. No, praca w tirze nawet. <laughs>
Tak, praca w tirze, y, domowe siłownie, e, ktoś zrzucił, nie wiem, pół metra w pasie, e, osoby starsze, no po prostu jak ja pomyślę na siebie, e, po-, popatrzę na siebie, że moja praca jest dość elastyczna, że mam czas iść na tą siłownię, że nie mam tylu przeciwności losu, co te osoby, to naprawdę było mi prościej i tak myślałem, myślałem, dlaczego ja nie mogę tego zrobić, skoro oni to zrobili.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. No dokładnie.
I to jest takie trochę chyba przesłanie do wszystkich, żeby...
Dokładnie. Ale tak, ale no właśnie nie szukałeś tych wymówek, że dlaczego ty nie możesz, bo powiedzmy miałeś, miałeś kontuzję kręgosłupa, to też byś mógł powiedzieć, a dobra, no co, no nic z tym nie zrobię, nie?
Tak. No tak, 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 tak.
Ale nie, po prostu znalazłeś sposób, dostosowałeś to pod siebie, wyeliminowałeś pewne ćwiczenia i trenowałeś, mimo, mimo różnych przeciwności, to więc też miałeś te, te swoje perypetie, każdy ma.
Mhm. Tak, ale myślę, że właśnie każdy ma i często ludzie mówią, że no wiesz, ja to też bym zrobił formę, ale, tak?
Ale.
I zawsze jest ale. I ja mówię, okej, ja nie jestem w twojej sytuacji, ja na przykład nie mam dzieci, nie muszę się nimi zajmować i tak dalej, ale niech każdy ma takie czyste sumienie przed sobą, że on zrobił najlepszą sylwetkę, jaką mógł, bo też to jest troszkę uwarunkowane genetycznie, nie każdy będzie mógł mieć super najpiękniejszą sylwetkę, ale może mieć dziesięć razy ładniejszą niż ma teraz.
Mhm. Tak, tak. Jasne. Tak, dokładnie.
I to jest taki klucz. I ja robiąc swoją nie byłem do końca zadowolony, pomimo że ty twierdzisz inaczej.
Mhm.
Eee, I jak wrzucałem na grupę to zdjęcie, to tak naprawdę widziałem różne zdjęcia i mówię, wrzucę też swoje, może zmotywuję parę osób. I nagle taki szok, że ty do mnie napisałeś, żebyśmy się spotkali.
Mhm.
I mówię, kurczę, nie byłem na to w ogóle przygotowany, nie taki był mój cel.
Mhm. Mhm.
I czułem się gdzieś w tej, nie wiem, grupie genetyków dość tam nisko, że ta moja przemiana nie jest jakaś taka super.
Mhm.
Dlatego się zdziwiłem, że, <laughs> że tu jest.
Mhm. Ale to zawsze, zawsze pozostaje taki niedosyt. Zawsze mamy w głowie coś takiego, że a, mogło być lepiej, gdzieś ta fałdka tłuszczu na końcu gdzieś tam mogła zejść, ale nie, no naprawdę wykonałeś kawał świetnej roboty i sylwetkę też masz rewelacyjną.
Mhm. Tak, tak. Dziękuję.
Także jeżeli osoba trzecia ci to mówi, to możesz zaufać, <laughs> bo my sami do siebie nie jesteśmy niestety obiektywni.
Mhm. Tak, ale też na przykład ktoś napisał na grupie pod moim zdjęciem, że schudł, że zabrakło mu już motywacji.
<laughs>
Schudł trzydzieści kilo chyba, ale potem przytył dziesięć i ja mu właśnie odpisałem, no ale to jesteś dwadzieścia kilo i tak do przodu, to jaki masz teraz?
Mhm. Mhm. Patrz na to, co zrobiłeś, a nie na to, co, co jeszcze masz do zrobienia.
Tak, i właśnie mogłeś być nadal na tym samym etapie, a teraz skoro wiesz, że się udało, to wystarczy się znowu zmotywować, ale teraz będzie prościej, bo już nie ma tych dwudziestu kilo, tak?
Dokładnie, dokładnie. Okej, wyszedł nam taki stricte, myślę, motywacyjny <laughs> materiał bardziej, ale motywacja jest bardzo potrzebna, bo tak naprawdę materiałów a propos merytoryki, kształtowania sylwetki, diety, treningu jest bardzo dużo, ale problemem jest to, że ludzie odpuszczają po prostu, że wiesz, mają nawet super rozłożone to wszystko w ciągu dnia, ale po pewnym czasie się wypalają, więc myślę, że takie materiały też są potrzebne, żeby pokazać po prostu, że, że tą robotę trzeba wykonywać i, i w jakiś sposób motywować.
Mhm. Tak, tak, tak. Mhm. Tak, i
Nie lubię tego słowa, bo to bardziej jest ta systematyka i ta ciężka praca, no ale myślę, że, że też trzeba mieć dobrze to poukładane w głowie, tą mentalność.
tak, i trzeba tak naprawdę, dużo ludzi będzie stawało nam na przeszkodzie, tak? Będą mówili, jesteś za chudy, albo facet na siłowni to powinien e, robić ciężary i rosnąć, czemu ty chcesz chudnąć?
Mhm. Tak. Albo przechodzisz od razu z masy na redukcję, trochę ci wymiary spadają, bo glikogen ucieka i już masz takie wrażenie, że a może, może nie powinienem, nie?
Tak, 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 tak. Tak, i tak naprawdę całą tą przemianę trzeba zacząć w głowie, nauczyć się ludziom odmawiać na imprezie, że okej, przyjechałem samochodem, wypiję, nie wiem, jedno piwo bezalkoholowe, tak, że trochę inaczej.
No nie, no konsekwentnie trzeba się po prostu trzymać. Mhm. A to, na to też jest fajny sposób, bo często ktoś na, na imprezach mówi, no dalej, no ze mną się nie napijesz, no masz tutaj kieliszek, nie? Albo jak pojedziesz do babci, no co, no masz tego serniczka, masz tutaj kawałek ciasteczka, wystarczy powiedzieć powiedzmy coś w stylu, no nie, mam wyzwanie. Po prostu, nie?
Mhm.
Mam wyzwanie, czyli jakiś tam powód i ludzie już z reguły przestają to drążyć.
Mhm.
A jak już zacznie się tłumaczyć, nie, bo jestem na diecie, to powiedzą, po co ci ta dieta? Więc najlepiej powiedzieć, mam wyzwanie, nie mówić, co to za wyzwanie, po prostu mam wyzwanie i ludzie z reguły przestają.
Tak, tak, tak.
Sprawdźcie to, bo to jest fajny tip.
Tak. I pamiętajcie, robicie to dla siebie, więc zdanie innych dokładnie.
<laughs> Nie ma znaczenia. Okej, to bardzo dziękuję za, za myślę, bardzo fajny, merytoryczny materiał, motywacyjno-coachowato-merytoryczny materiał.
Dzięki.
<laughs> Jeżeli się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Dzięki Bartku, że przyjechałeś. Jeszcze raz, rewelacyjna robota.
Dzięki wielkie za zaproszenie. Bez ciebie by się nie udało.
<laughs> Dzięki wielkie i do usłyszenia.
Dzięki.
Cześć!